Dla osób dorosłych, zaawansowanych oraz liczną grupą dziecięcą, także wszystkie dzieci zapraszamy na treningi. Jak widać, przedział wiekowy w naszej sekcji jest dość spory, od najmłodszych dzieci aż po dorosłych, z którymi również zaczynałem ćwiczyć. Ważnym elementem każdego treningu jest rozgrzewka, aby przygotować ciało do padów, technik, aby zapobiec kontuzjom. Teraz prezent, prezent, trening często zaczyna się też od form oddechowych. Pozwalają one się skupić, odciąć od problemu życia codziennego,
O, to by mi by się przydał tak.
skupić tylko i wyłącznie na treningu.
Tylko się zapisać.
Jak, jak to się nazywa?
Rozgrzewamy każdą część ciała, od góry po
Aikido?
Aikido.
sam dół.
Szkoła podstawowa numer cztery to Rąbinia, nie?
Aikido jest polecane przez, przez lekarzy, jest bardzo korzystne dla naszego ciała. Każdy trening składa się z ćwiczeń, które pobudzają cały, cały organizm. Aikido jest po prostu ćwiczenie z sztuką walki ogólnorozwojową.
Nie, nie, nie.
Jest polecana przez lekarzy dlatego, iż każde z ćwiczeń wykonuje się symetrycznie.
Cały czas coś się dzieje, także...
Jak ktoś ma zdrowe stawy, to może sobie machać tak rękoma, tak?
Ciało rozwija się równomiernie. Polec- Aikido polecane jest przy różnego rodzaju rehabilitacji, korekcji wad postawy. Także naprawdę polecamy. Tak jak już mówiłem, rozgrzewamy każdą część ciała, również dolne, dolne partie, tak jak kolana, kostki, stawy skokowe. <laughs> Dbamy również o kondycję. Kondycja to podstawa zarówno na treningu, jak i poza nim. Aby sprostać wymaganiom treningu, musimy również trzymać tempo. Nie może być mowy o tej o za jakiejś zadyszce. Kolejnym elementem treningu jest ćwiczenie kroków, tak zwane tajsabaki. Każda, każda te technika obezwładniania składa się właśnie z takich kroków. Ich opanowanie na, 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 na początkowym etapie trenowania pomaga później w, odnajdy w odnajdywaniu się podczas wykonywania technik. Nie musimy mówić, żeby dana osoba, powiedzmy, wykonała krok do przodu, krok do tyłu. Są na to specjalne nazwy. Także pomaga to naprawdę później w prowadzeniu treningu. Przechodzimy do następnego elementu treningu.
Pra- Ćwiczenie przetoczeń, przetoczenie w przód, mae ukemi, różni się od tradycyjnego gimnastycznego przewrotu w przód tym, iż przetaczamy się jakby po, po kole. Wykorzystujemy całe ciało, układamy tak, aby żadna z jego części nie obijała maty. Przetaczamy się wzdłuż ręki, później wzdłuż barku, pleców, aż do postawienia nóg. Jest to bardzo bezpieczne przetoczenie. Można bez problemu je wykonywać na, z pozycji stojącej, na twardych powierzchniach. Chroni ono ciało i zmniejsza ryzyko obić. W naszej sekcji co roku organizowane są różnego rodzaju staże z zagranicznymi mistrzami, którzy, którzy nas odwiedzają. Jednym z nich jest Michele Quaranta. Trzy razy w roku organizujemy właśnie staże z, z naszym sensejem. Staże odbywają się w Toruniu, Gdańsku, w naszych zaprzyjaźnionych sekcjach. Poza tym organizujemy co, co roku letnią szkołę aikido. W tym roku będzie ona się odbywać w Chełmnie. Składa się, jest to szkoła letnia, jest to niesamowite przeżycie. dziesięć dni treningu. Można naprawdę się wiele nauczyć, mile spędzić czas na macie, jak i poza nią. Poza, poza rozgrzaniem różnych e, wszystkich obręczy, e, obręczy ciała, ważne jest również rozciągnięcie, tak jak przed chwilą było pokazywane. Każdy trening, obciążenia podczas treningu narastają stopniowo. Najpierw od, od e, takich e, bardzo, e, bardzo ma-, mało dynamicznych ćwiczeń, później coraz ta dynamika narasta, narasta, aż do przetoczeń i później do padów twardych technik, tak aby ryzyko ewentualnych kontuzji było jak najniższe. Tak jak już mówiłem, aikido e, polecane jest przez lekarzy. Przydaje się ono w życiu codziennym do po prostu rozruszania ciała. Obecnie nasz, nasz e, tryb życia jest, jest to tryb siedzący, czy to w pracy, w samochodzie i naprawdę ważne jest, żeby, żeby pobudzić wszystkie partie ciała do, do pracy. Nie ćwicząc tak naprawdę zastygamy. Później od, mo-, poja-, mogą pojawić się kontuzje przy wykonywaniu jakichś prozaicznych czynności w codziennym życiu. Jakiś krót, krótki bieg, e, na autobus albo bądź inne, bądź inne z, z pozoru mało kontuzjogenne rzeczy. Także naprawdę, czy to, czy to na przykład aikido, czy inna sztuka walki, bądź inna aktywność fizyczna, naprawdę zachęcam Państwa do, do uprawiania sportu. Kolejny element. Ćwiczenie padów twardych. Pad twardy, to tylko, tylko tak powiedzmy z nazwy brzmi. Tak naprawdę amortyzujemy w jak największej ilości punktów nasz upadek, aby w jak najmniejszym stopniu, powiedzmy, obciążać pojedyncze kończyny. Cały, jakby cały impet upadku rozkłada się równomiernie po naszym ciele i naprawdę strasznie to może wygląda, ale żyjemy nadal. Teraz przed, przed Państwem zaprezentuje się grupa dziecięca. Tutaj tylko, dzisiaj tylko jej, jej część. Nasi najlepsi, najlepsi z najlepszych. Teraz techniki w suwariwaza, czyli na, w pozycji seiza, czyli na siedząco, w pozycji takiego przyklęku. Dzieci zachęcam do treningów. Jest to fa- fajne przeżycie, móc z, z, kolegami, z kolegami poćwiczyć na macie. Tak jak już wspomniałem, przez to, że ćwiczenia są symetryczne, rozwijają każdą część ciała. Prawidłowo wpływają na postawę. Dla dzieci przewidziane są również takie ćwiczenia koordynacyjne, tak jak na przykład takie przetoczenia. Podnosimy prawą bądź lewą rękę i razem z partnerem w rytmie przetaczamy się na drugą stronę. Teraz pierwsza przed Państwem technika, Kotegaeshi. W technikach aikido wykorzystujemy siłę przeciwnika przeciwko niemu. Nie ma tutaj mowy o... Tak jak w sumie i w każdej, każdej sztuce walki, nie ma, nie ma pojęcia bloku, w sensie blokowania, napotkania się dwóch energii. Czy to w przypadku bloku, czy przechwytu, przekierowujemy tą energię. Aby, aby płynęła ona dalej, przekierowując energię przeciwnika, jego impet, wyprowadzamy go z równowagi i powodujemy jego obezwładnienie bądź też wywrócenie. Brawo, brawo. Teraz pokaz zaczyna już nasza starsza grupa.
Tak widzą Państwo, dlaczego przydaje się pad twardy. W technikach aikido, w technikach aikido wykorzystujemy różnego rodzaju dźwignie na łokieć, tak jak teraz w przypadku tej techniki, w celu punktowego zadziałania na, na stawy i obezwładnienia przeciwnika. Również panie zapraszamy na treningi, jak widać, to jak widać też można. Tutaj przed Państwem moja koleżanka Agnieszka. Jak widzą Państwo, stopień zaawansowania już co, coraz wzrasta. Im dłużej ćwiczymy, tym bardziej skomplikowane techniki możemy robić. Niektóre pady są dość wymagające, trzeba naprawdę wiedzieć, jak się można zachować. Jak widać, w aikido nie tylko wykorzystujemy dźwignię, ale również rzuty. Rzuty również polegają na przekierowaniu impetu przeciwnika. Nigdy, nigdy nie, nie stajemy, powiedzmy, naprzeciwko, nie próbujemy zablokować, zablokować siłę, jaką daje nam nasz, nasz przeciwnik, ale przekierować ją. Na różnych stopniach zaawansowania wykonujemy techniki z różną prędkością. Na początku zaczynamy bardziej od form statycznych, aby obyć się z ruchem, aby ruch nie był nam nieznajomy. Później w ram-, im więcej wykonujemy technik, im więcej ćwiczymy, tym te ruchy, tym te ruchy stają się naturalne, wchodzą nam w krew i później można je robić z o wiele większą szybkością oraz z większą skutecznością.
Tak jak już wspomniałem, zapraszam nas na treningi. Wtorek, czwartek, szkoła podstawowa numer cztery, godzina osiemnasta trzydzieści. Również trenujemy obronę przed innymi atakami, nie tylko, że tak powiem, uchwytami, ale również kopnięciami i, i uderzeniami. W naszym stowarzyszeniu ćwiczy łącznie sto pięćdziesiąt osób, ponad sto pięćdziesiąt osób. Nasze kluby są w Inowrocławiu, Toruniu, Bydgoszczy, Nowym Dworze Gdańskim, Gdyni oraz Gdańsku. Brawo, brawo. Rozgrzejmy trochę atmosferę. Teraz forma ćwiczenia Kakari Geiko. Atakuje kilku uke. Uciekamy zawsze na zewnątrz, na zewnątrz powiedzmy atakujących. Nigdy nie zostajemy w środku. Z każdym, każdego próbujemy zasłonić, obezwładniając jednego przeciwnika, próbujemy zasłonić nim drogę dojścia innym przeciwnikom. Teraz techniki Kokyu, Kokyunage, z grupy Kokyunage, techniki, że tak powiem, rzucane. Uke atakuje, uke, czyli ataku, osoba atakująca atakuje z dużym, z dużą szybkością, z dużym impetem. My tą siłę przekierowujemy i wyrzucamy, wyprowadzamy atakującego z równowagi.
Trenowanie, trenowanie z atakiem kilku uke pozwala odnaleźć się w przestrzeni, pozwala na uczy podejmowania trafnych decyzji, w którym momencie się znaleźć, w którą stronę zejść. Brawo, brawo! Gorące oklaski. Teraz zaprezentujemy kolejny element treningu. Atak z użyciem drewnianego noża, czyli tanto. Zaprezentujemy technikę obezwładniania w takich sytuacjach, kiedy ktoś atakuje nas właśnie nożem. Tutaj, dzięki zastosowaniu różnego rodzaju dźwigni, dzięki zastosowaniu dźwigni oraz chwytów, rzutów, mo- możemy właśnie później ten nóż na końcu wyciągnąć. Bicie, klepanie w matę oznacza, że nasz uke czuje założoną dźwignię. Na zakończenie techniki przy użyciu broni drewnianej. Ty, kij, który właśnie nasi aikidocy trzymają, nazywa się Jo. Technik, teraz nasi aikidocy wykonują jokatę, czyli system ruchów zawartych w jednej kombinacji. Jest to, jest to układ cie-, uderzeń, zbić, bloków, które później wykorzystujemy w innych formach przy pracy z tą bronią. Jokata składa się z trzydziestu ośmiu elementów. Można ją zaprezentować pojedynczo bądź w parach.
Jest to podział tak zwany oj-, ojciec-syn. Syn, syn atakuje, ojciec odpowiada na, na ataki syna.
Patrz, będę sobie ułamywać takie kawałeczki.
Ważna jest, do, ważna jest dobra zasłona oraz orientacja w tym, co robimy, gdyż niestety oberwanie takim kijem bywa bolesne. Z własnego doświadczenia to Państwu mówię. Ważna jest duża ilość powtórzeń. Im więcej wykonujemy technik, tym bardziej, tym pewniej się czujemy w nich. Ważne jest zachowanie dystansu. Dystans to, to podstawa. Nie możemy stać za blisko, gdyż wtedy narażeni jesteśmy na, jesteśmy bardziej odsłonięci. Nie możemy też stać za daleko, za daleko, gdyż po prostu na, nasze, nasze uderzenie nie, dos-, nie dosięgnie uke, nie dosięgnie naszego partnera. Brawo, oklaski dla naszych aikidoków. I już ostatni z elementów naszego pokazu. Wykorzystanie miecza, drewnianego miecza, czyli bokena. Formy, formy z mieczem nazywają się aikiken. Praca z mieczem uczy dystansu oraz... Okay. Nasz pokaz dobiegł końca. Brawo, prosimy o gorące oklaski. Oraz zapraszamy do małego konkursu, w którym, w którym do wygrania jest pięć karnetów na darmowe treningi przez cały miesiąc. Konkurs polega, będzie to konkurs pompek. Także zapraszamy tatusiów bądź dzieci. Zapraszamy gorąco. Kto, kto wykręci największy, na, najlepszy wynik, ten może dla swoich dzieci bądź, nie wiem, bądź, bądź dla jakiegoś członka swojej rodziny wygrać, wygrać darmowy karnet na, na miesiąc treningów w naszym, w naszym dojo. Zapraszamy, nie bójmy się. Wiem, że w obecnych czasach, powiedzmy, dużo jest pracy siedzącej, ale myślę, że ktoś, ktoś chyba da radę wykręcić jakiś porządny wynik. Może przysiad- z przysiadami spróbujemy, będzie prościej.
Co? Nie ma chętnych? No, darmowy karnecik. O, mamy pierwszego chętnego. Brawa! Brawa! Zapraszamy następny. No co to z kondycją coś nie tak? To może dzieci zapraszamy. Są jakieś chętne dzieci? Brawo, brawo! Zapraszamy.
Ale znowu zimno.
Już? Aha.
Trochę po prostu.
Dziękujemy panu, pa, Państwu bardzo za, za obejrzenie naszego pokazu.
Domowych, do, do domowych tych.
Zapraszamy do nas na treningi. Wtorek, czwartek, osiemnasta trzydzieści. Grupa dziecięca. Zajęcia we wtorek, godzina osiemnasta trzydzieści. Dziękujemy bardzo i zapraszamy do nas.